Panie Tomku, bardzo proszę, dobra przedstawić.
Przykład działkowców to jest jeden z takich najbardziej kuriozalnych. W ciągu ostatniej kadencji prezydent podniósł im o pięćset procent koszty funkcjonowania ogródków działkowych. Ale ta drożyzna dotknęła wszystkich mieszkańców Konina. My jako spółdzielcy staraliśmy się, żeby były niższe ceny za wody, śmieci, zwrot za deszczówkę. Jest to wszystko do uzyskania. Jeżeli udałoby się chociaż te trzy czwarte z tych oczekiwań naszych, to i tak każdy z mieszkańców Konina będzie miał kilkaset złotych albo przynajmniej sto złotych taniej. Natomiast to również dotyczy i podwyżek wynagrodzeń. Te zdzieranie skóry z mieszkańców powoduje, że stajemy się ubożsi. Jeżeli byśmy zarabiali więcej, to z naszych podatków dochodowych czterdzieści procent zostaje w mieście. Nie może być tak, że w spółkach miasta czy w Straży Miejskiej pracownicy, policjanci są na minimalnych pensjach krajowych. Podnieś, niech prezydent podniesie im wynagrodzenia, a wtedy więcej wpłynie do naszego budżetu. czterdzieści procent tego podatku zostaje w mieście. Także drugą, drugim tematem, który też zabiegaliśmy, żeby ci kandydaci jakby się zobowiązali, to nie może być to zdzieranie skóry na, na, w każdej spółce miejskiej. Jak to możliwe, że się chwalą prezydenci starzy, że dwadzieścia milionów wzięli dywidendy? Przecież najpierw musieli zapłacić podatek do budżetu państwa i tylko resztę mogli przeznaczyć na jakieś swoje działania. Lepiej, żeby od razu te ceny były niższe. Wszyscy jak będziemy mieli niższe koszty życia, lepsze zarobki, będziemy popierali pana Roberta.